Cześć, witajcie na kanale Ogrodowe Sprawy. Mamy jesień, a więc czas kupowania i sadzenia nowych roślin, dlatego pomyślałam, że bardzo fajnym filmem będzie dla Was odcinek o roślinie, która jest niezawodna, mrozoodporna, fantastycznie wygląda na rabatach, kwitnie bardzo długo, no i mnóstwem kwiatów. Zapraszam do oglądania. To jest moja ulubiona chryzantema ogrodowa, którą mam od wielu lat, ale nie wiedziałam do tej pory, jak się nazywa. Wreszcie udało mi się ją znaleźć w internecie. No i przedstawiam Wam białego pompona. Jest to chryzantema, która u mnie w ogrodzie rosła w wielu miejscach, ale od kiedy jest wielka rabata, dostała tutaj zaszczytne miejsce wśród rozchodników. No i przyznajcie, czy nie prezentuje się tutaj fantastycznie? W swoim ogrodzie miałam przez lata przeróżne chryzantemy, które lepiej lub gorzej znosiły zimy. Ale ten egzemplarz jest niezniszczalny. Uwierzcie mi, że po ostatniej zimie wypadły mi wszystkie chryzantemy oprócz właśnie niej. To świadczy o tym, że jest bardzo mrozoodporna, a to jest cecha, która nieczęsto zdarza się u chryzantem, więc jest to naprawdę bardzo cenna odmiana. Co sprawia, że jest to dla mnie roślina wyjątkowa? Przede wszystkim kwiaty, czyli naprawdę pełne białe pompony, które do momentu pełnego rozkwitu mają w środku lekko żółty kolor, ale później stają się czysto białe. A co ciekawe, w momencie przekwitania robią się piękne, różowiutkie. Kwiaty nie są duże, bo ich wielkość waha się od 4 do 6 cm, ale jest ich bardzo dużo. No i w związku z tym, że mamy dużo pąków i dużo kwiatów, no to jedna roślina, jeden egzemplarz potrafi nam kwitnąć naprawdę bardzo długo. Jest to chryzantema wczesna, bo zakwita jeszcze we wrześniu, no i utrzymuje te kwiaty aż do mrozów. Nie do przymrozków, bo przymrozki nie kasują ich, ale do mrozów. No więc naprawdę jest to cudowny egzemplarz, pełen kwiatów, pięknie się komponujący na rabacie, bez którego nie wyobrażam sobie mojego ogrodu. W kwestii wysokości znalazłam o tej odmianie informację, że dorasta do 40 cm, ale u mnie się to nie sprawdza. Zdecydowanie ta roślina rośnie dużo wyżej. Ona w tym roku była przez moją mamę w pewnym momencie obłamana nieco z góry, więc jest niższa, ale rok temu i 2 lata temu dorastała do metra. Roślina mateczna, z której pobrałam sadzonkę i dzięki której mam tą moją kępę, rośnie nawet do metra 20, co jest niesamowite. No i oczywiście wtedy te pędy się przewracają, trzeba je przywiązywać. U mnie Gdyby ona była jeszcze wyższa, to może by się przewracała, ale w tym momencie rozchodniki okazałe robią jej bardzo fajną podporę, dzięki czemu te piękne kwiaty nie brudzą się od trawnika i od podłoża. No i bardzo fajnie to wszystko wygląda. Podobają mi się te kwiaty, tworzą taką białą chmurkę wśród tych ciemnych rozchodników. Ta chryzantema, tak jak każda inna, kocha słońce. Dlatego posadziłam ją w tej części rabaty, gdzie promieni słonecznych jest najwięcej. No i obsadziłam ją dookoła roślinami o podobnych wymaganiach. Czyli za nią rośnie rozplenica japońska w odmianie Red Head. Przed nią wspomniane wcześniej już rozchodniki okazałe. A tak przy okazji, jeżeli szukacie o nich więcej informacji, to poszukajcie na kanale albo wrzucę Wam do opisu tego filmu link do innego odcinka, który jest w całości poświęcony właśnie nim. No i tak sobie myślę, że gdyby jeszcze obok tej chryzantemy rosły werbeny patagońskie albo cudowny bodziszek Rozan, który rośnie mi niestety troszkę dalej, no to widok byłby naprawdę bajeczny. Chryzantemy ogrodowe to są rośliny, które będą nam pięknie rosły nie tylko w słońcu, ale również w dobrej jakości, przepuszczalnej i żyznej glebie. Jeśli o to zadbamy, mamy murowany sukces, no i mnóstwo kwiatów. U mnie ta moja chryzantema rośnie w czarnoziemie, więc ja jej nie dodaję żadnych dodatkowych nawozów, ale jeśli będziecie mieć słabszą glebę, to zadbajcie o to, aby nie brakło jej próchnicy, ziemi kompostowej, a jeżeli nie dysponujecie niczym takim, to podsypcie ją jesienią wiórami rogowymi lub mączką bazaltową. Na pewno dzięki temu będzie Wam pięknie kwitła w kolejnym sezonie. Mimo że chryzantemy nie kojarzą się za bardzo jako kwiaty do bukietów, <laughs> raczej z czymś innym, to ja bardzo często tą właśnie chryzantemę używam do robienia jesiennych bukietów, ponieważ w związku z tym, że ona jest wysoka, to ma długie pędy i można naprawdę zrobić wielki, okazały bukiet. Jeśli połączy się właśnie tą chryzantemę z trawami ozdobnymi czy innymi bylinami, które jeszcze o tej porze roku kwitną, naprawdę można uzyskać spektakularny efekt i mieć go bardzo długo, bo te kwiaty naprawdę długo potrafią być świeże w wazonie.
O ile do bukietów ta roślina nadaje się świetnie, o tyle do donic i tworzenia jesiennych dekoracji ogrodowych już niekoniecznie. Należy pamiętać o tym, że ona rośnie wysoko, więc jeżeli chcecie sobie stworzyć z chryzantem jakieś fajne jesienne ozdoby, czy to w donicach, czy innych pojemnikach, wybierzcie sobie inne odmiany, czyli te najzwyklejsze tak zwane kopki, które rosną nisko, szeroko, no i są obsypane całe kwiatami. One się będą ładnie prezentowały w donicach, a ta niestety wyłamywałaby się, no i nie mielibyśmy fantastycznego efektu. Mimo bardzo wielu zalet, ta chryzantema ma również wadę, a jest nią podatność na ataki szkodników. Na szczęście nie jest ich zbyt wiele. Mam tutaj na myśli głównie ślimaki, które atakują bardzo młode pędy, czyli w sezonie wiosennym. Jeżeli przez to przebrniemy, uda nam się ochronić naszą roślinę, no to później będzie już z górki, bo kiedy roślina jest wyższa, kiedy jej pędy są coraz twardsze, no to te rude paskudy na szczęście odpuszczają. Drugim szkodnikiem, który czasem się przyplątuje, jest mszyca. Na szczęście ja u siebie przynajmniej nie zauważyłam, aby to był jakiś znaczący problem, który wpływa na uprawę tej rośliny. Od czasu do czasu zauważam tylko na pędach, na samych czubkach tych pędów trochę mszyc, ale jakoś nie działa to zbyt negatywnie na tą roślinę. Ona nadal kwitnie, nadal się rozwija, no i wszystko jest w porządku. Bardzo dużą zaletą chryzantemy biały pompon, jak i wielu innych, jest to, że są to rośliny kłączowe. Co za tym idzie, wypuszczają sadzonki, czyli odrosty korzeniowe, które bardzo łatwo my, ogrodnicy, możemy pozyskiwać po to, aby mieć nowe rośliny. I tak się właśnie stało z tą moją chryzantemą. Dzięki właśnie odrostowi korzeniowemu ja mam mojego białego pompona na rabacie od wielu lat. Spójrzcie, tak wygląda oderwany odrost korzeniowy z rośliny matecznej, z której ja pozyskałam moją chryzantemę. Wystarczy tylko lekko pociągnąć, no i mamy całkiem sporą roślinę, którą od razu możemy posadzić do ziemi. Ona na pewno nam się przyjmie.
Jeśli nie podoba nam się taki sposób rozmnażania, możemy poczekać do wiosny i po prostu ostrym szpadlem podzielić kępę na jakieś tam części, takie jak chcemy lub tyle, ile potrzebujemy do swojego ogrodu. A jeżeli lubimy się bawić w sadzonkowanie i ukorzenianie, to możemy zrobić to w maju. Zobaczcie, tutaj przede mną stoją rośliny, które moja mama uzyskała właśnie z mojego białego pompona z rabaty, urywając po prostu pędy i wkładając bezpośrednio do ziemi. No i spójrzcie, jak szybko te rośliny zbierają się do kwitnienia. Mam je trzy, są wspaniałe, są zdrowe, okazałe, no i mają mnóstwo pąków. A tutaj te najmniejsze maleństwa, które nie urosły, a już zakwitły, to są rośliny z lipca tego roku. To są chryzantemy również rozmnażane przez moją mamę w tej samej odmianie. Rosną sobie zdrowo, troszkę były właśnie męczone przez mszyce, ale one jakoś odpuściły. No i zawiązują kolejne pąki. Więc chryzantema biały pompon, oprócz tego, że jest piękna, to jest jeszcze bardzo łatwa w rozmnażaniu. No i dzięki temu możemy jej mieć naprawdę bardzo dużo w ogrodzie. To już wszystko w tym odcinku. Dajcie mi znać, czy chryzantemy to są dla Was rośliny wieloletnie, które uprawiacie w swoich ogrodach, czy bardziej jednoroczne, których używacie tylko do obsadzania jesiennych donic. Pamiętajcie, że ja wszystkie komentarze czytam, na wszystkie odpisuję, one mnie niesamowicie motywują do dalszego działania, no i cieszą. Ja Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, a uważacie, że warto, to zróbcie to. Zapraszam Was również do wpadania na mojego Instagrama i Facebooka. Życzę Wam udanego tygodnia, no i do zobaczenia w kolejnym filmie.